Witajcie, ja jestem Simon, a to pierwszy odcinek Minecraft Ciekawe Pomysły. W dzisiejszym odcinku przedstawiam, jak zrobić realistyczny portal do Netheru. A więc będziemy potrzebowali obsydianu, netherracka, krzesiwa, lawy oraz glowstone'a. A więc będziemy potrzebowali portalu oraz za nim dużo, tak, dużo takiego wolnego miejsca. Jak się pewnie domyślacie, zbudujemy tutaj jakby takie mini piekło. A więc ja zacznę budować w timelapsie, a wy oglądajcie.
Love is nice when it's understood. Even nicer when it makes you feel good. You got me tripping while I love you so. Come on, baby, let the good times go. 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 Come on, baby, let the good times go.
Okej, już jestem. A więc jak widzicie, wylałem tutaj trochę lawy, zagospodarowałem taką dość małą przestrzeń i myślę, że bardzo fajnie, dość efektywnie to wygląda. Tutaj może dostałem redstone, ale nie. No dobrze, a więc teraz podpalamy portal. No jak widzimy, w tle widać tam jakby był naprawdę Nether. Oczywiście tu można przechodzić, nie, możemy nawet tam sobie zrobić jakiś tajny pokoik. No, dobrze. A więc jeżeli się podobało, daj łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Na razie.